Tigera dwójkę pewnie masz.
Mam Indiana PZ.
Doktor House.
Nie, domki na albo jak są tutaj te czołgi.
Dobra.
Rolfik, ja na razie zostanę na tym, na tej jedynce, bo mnie laguje.
Jara. Jara, jedziesz pomiędzy pociągami.
Zaczyna. Nie wiem, czy w ogóle ruszę.
Robak jedzie tutaj. My wszyscy jedziemy w środek, tylko w środek.
Ja to...
Nie jedziemy tutaj, tylko tu. Znaczy tu, o.
Zanim mnie wczyta, to już jarę zabiją.
Ej, a jak długo cię na przykład WOT się otwiera, długo ci się WOT otwiera, to od czego to może być?
Nie, ja...
Czasami ci szybko wskakuje, a czasami wolno.
Od tego, ile ludzi siedzi na wozie.
Wjeżdżamy dalej, czy tutaj zostajemy?
Dalej, dalej. Tylko że wiesz, nie chciałem, żebyście tą lewą stroną jechali, nie?
Wydaje mi się od tego, że nas niekiedy siedzi 15 tysięcy osób na wocie, a niekiedy 200.
Bo... Nie.
To musiało boleć.
Bo ja jak kiedyś wieczorem grałem na feriach, znaczy na świętach, to 200 osób, 200 tysięcy osób siedziało,
User in your channel timed out.
W dziesiątkę.
to nawet nie mogłem grać, bo normalnie zawieszało mi grę.
Tym go nie pokonamy.
T34 nas będzie objeżdżać.
Ej, za nami objeżdża nas T342.
No to się jeden odwraca.
Rotem się
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Pięknie odebrał. Uwielbiam. Fajnie.
Prototyp pomocy.
To musiał poczuć.
Kapować czy mam pomóc?
Kapować, kapować.
Dobra, ja sobie poradzę w razie czego to
Albo nie, jedź pomóc im, wiesz? Jedź pomagać, bo ich wykończą.
Jednego mniej. Weszło jak w masło.
Prota już będę bił zaraz, spokojnie.
Przeciwnik oberwał.
Tiger 2 weź się ten, trochę się odsuń. Czy odjedź, schowaj się. Ta no bez jaj! 90 stopni w lewo strzeliło mi pocisk.
Musisz robak skończyć któregoś, bo... I to tanka ładuj.
Weszło jak w masło, przeciwnik
Koniec.
Jedź, Robcio, pojadą.
oberwał!
Nie, nie mogę, bo mam gąskę. A już użyłem na trapcie. Teraz będzie lał.
Strzelaj. On się wystrzelił.
Powiedzmy, czy prot strzela. Strzelił teraz?
Ty ten prot ładuje z jakieś 3 sekundy.
Jednego mniej.
Rot nie wiem.
Wystrzelił, obrócił się w lewą stronę, wystrzelił.
No wystrzelił się teraz.
Weszło jak w masło.
I on ładuje to, on nie ładuje 5 sekund.
Przeciwnik oberwał.
Ja się nie wychylam, bo ja nie zdążę wystrzelić pocisku.
No on mnie zaraz dobije, jak się nie wie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No właśnie, jak się wychyli.
Jeszcze mi jak pałka tam.
Ta i no to on mnie rozwali, jak się wychylę.
No nie rozwalcie, bo tylko się bliżej do niego, kurde.
Jednego mniej.
Tego przebić nie mogę.
Wyjeżdżasz wtedy, jak odwrócił się już.
A mi się udało uratować dupę.
Ta gold knob, haha.